Hejka, hejka, witajcie moje słodkie pierniczki, z tej strony Piernik. W dzisiejszym filmie nie mam pomysłu dla was na odcinek, tak jak powiedziałam na ostatnim live, że będę mieć teraz przerwę i nie będę nagrywać odcinków ani live'ów. Tak się troszeczkę bardzo boję, że o mnie zapomnicie. Dlatego dzisiaj stwierdziłam, że nagram po prostu jak wchodzę w końcu na MSP, bo dawno mnie nie było. I nie wiem, zrobię sobie może jakiegoś looka, zobaczymy, czy ktoś do mnie pisał i w ogóle takie tam rzeczy. Także nie wiem, czy będzie to ciekawe. Chcę dać wam film, żeby nie było, że ja w ogóle już znikłam i skończyłam z ty, bo tak nie jest. Szybko nie skończę z ty. <laughs> No i to w sumie to tyle, więc zapraszam do oglądania. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę. Dzięki! Dobra, jesteśmy sobie. Zakręcę kółkiem, tak jak powiedziałam, dawno tutaj mnie nie było. Także wiecie, jednak coś to może być. Jak zakręcę kółkiem. W ogóle ten VIP jest życiem. Te oczy, ten kitty, ten kotek jest, to wygląda cudownie. Ale tak jak poprzedni chyba tak coś mi się wydaje, że tak to chyba było. <laughs> Nie wiem. Aha, już znikły te zadanka, no fajnie, że w ogóle je zrobiłam. Zobaczymy. Oczywiście nikt do mnie nie pisał. <laughs> Oczywiście. Po co do mnie pisać? Nie, coś... Dobra. Nieważne. Okej. Po tym sprawdzeniu będę sobie, nie wiem, tu. Ach, a jest taki motyw, no okej. Zobacz sobie dalej. Jak słychać w tle, jak jadą samochody, to sorry, ale mam otwarte okno, bo serio gorąco dzisiaj. Ej, to mi się podoba, to mi się podoba i nie jest dla VIP, także to mi się podoba. Ale to już, kurczę, coś pod to by wypadało włożyć. O, dobra, to pasuje ładnie, to pasuje ładnie. Mhm. <laughs> Dobra, teraz jakieś włosy, te włosy są okropne, co to w ogóle ma być? Coś jeszcze, no spodnie mam jakieś, nie wiem, jakieś chyba krótkie spodenki i tyle, bo... A to jest dla VIP, to nawet nie sprawdzam. Buty, czy ja wiem? To idziemy sobie też jeszcze tak. Te są gites są, no. Shorty.
Bo szukam oczywiście krótkich spodenek. Szybko szukam je. Nie w sumie, no, nie tak szybko, no ale... O, dobra, look będzie taki właśnie zielony. Zielony. <laughs> Zielony. W sensie wytłumaczę wam, ta bluzka zostanie taka sama, to też i ta pod spodem bluzka będzie cała zielona i to będzie takim właśnie lekkim zieleni, w takiej lekkiej, a tu będzie w takiej lekkiej i mocniej. Nie mam pojęcia, czy rozumiecie, tak czy siak. Zobaczycie, jeżeli nie rozumiecie, to zobaczycie, jak skończę już looka. Te włosy są średnie, nie, może troszeczkę dalej polecimy, coś stąd weźmiemy jakieś włosy. O, jednak nie. Nie wyglądają tak dobrze, jak sądziłam, że będą wyglądać. Nie, to też nie. To? O, co? Nie, zepsuli te włosy. No naprawdę wyglądały super ładnie. O, ale te! Okej, kocham je. <laughs> Dobra, co dalej? Ej, mam nadzieję, że normalnie będzie mi słuchać, jak tak, bo nie, jakby... Story time! Ogólnie to tamte słuchawki, co miałam wcześniej z mikrofonem mi się zepsuły i teraz mam normalnie słuchawki, które dostałam z nowym telefonem w zestawie i wiecie, jest ten normalny głośnik, także no nie wiem, jak mam słuchać, no ale raczej się do tego musicie przyzwyczaić, bo no trochę to będę raczej mieć, bo no na razie nie mam zamiaru kupować nowych słuchawek, bo po pierwsze mam remont i nie chcę tracić mamy pieniądze, a po drugie, jakby tego było mało, oddałam tam ten tablet graficzny, który zamówiłam, bo nie działał, oddałam go i mam teraz od w sumie dzisiaj, czyli od poniedziałku do dokładnie 25 mają czas, żeby mi oddać pieniądze. To 2 tygodnie mają, żeby mi oddać pieniądze i wtedy pojadę sobie do Media Expert i sobie po prostu kupię jakiś ten tablet graficzny za... Dołożę sobie jeszcze tam pieniądze i będzie karetka. I będzie git. Także, w sensie przyjeżdża karetka jak coś. <laughs> I będzie git. Także no, myślę, że jakoś źle nie jest. Ale o czym ja mówiłam? Już zapomniałam, moja amnezja. Nieważne, w ogóle dawno nie gadałam z Żabcią i z Patką. Trochę mi to smuci, no ale Patty jest na obozie, Żaba, w sumie to nie mam pojęcia, co ona robi. Żyje po prostu życiem swoim własnym.
Także no. Ja też w sumie tak zbytnio nie gram teraz tutaj, bo właśnie gram bardziej w Star Stable i inne gry. Bo dlaczego? Bo dlatego, że mega, ale to mega, mega bardzo mi się po prostu znudziło MSP. I po prostu mam przerwę jakby taką, wiecie, wakacje, chcę poczuć jednak te wakacje. Nie, że siedzieć i właśnie nagrywać wam film, ale stwierdziłam, że dzisiaj nagram, bo tak jak powiedziałam na początku, boję się, że o mnie zapomnicie, a ja tego nie chcę. Dobra, zrobione, teraz dodamy go sobie do listy życzeń i może ktoś nam go kupi, nie wiem, nie wiem. I sobie wejdziemy jeszcze, bo tego looka mam już długo, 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 także trzeba go w końcu go trzeba zmienić. Jak mi MSP się ogarnie. To, co oni zrobili z tymi lookami, to jest jakiś żart. No i jak go ubrać? Pobierz zdjęcie? Nie. Zmień nazwę. Usuń. Nie, jak go ubrać? No Jezu. Ja nawet nie wiem, jak go ubrać. Wystarczy, że tu kliknę. Jak się nie da już ubierać tak looków, to ja nawet, no, ja nie wiem, co ja zrobię. Jak to ubrać? Zrobię inaczej. Tak będzie lepiej. Da się to w ogóle ubrać jakoś? No nie żartujcie sobie, <laughs> MSP. Nienawidzę cię. No halo. Dobra, tak zrobię tego looka. Masakra. <laughs> Skapłam się, że mogę wejść w ulubione, nacisnąć włoski i to będę je mieć. Super, co nie? W idealnym momencie to zrobiłam. Dobra. Chyba zmienić sobie też animkę, bo to jest jakiś żart. Ta animka już tyle jest hit. Nie, bo to było do roku. Nie, to może być, to może być. Dobra, to tyle w tym odcinku. Dajcie mi subskrypcję, łapkę w górę. Dzięki i nie wiem, kiedy następny odcinek nagram, ale możliwe, że nagram następny. Możliwe, nie mówię, że tak będzie, że następny to będzie MSP od zera, ale nie jestem pewna. Dobra, pa!